Niezwykły zbiór dzieł sztuki, roślin i fasad budynków to najczęściej powtarzany temat prac plastycznych prezentowanych na wystawie w Galerii Sztuki Współczesnej w Łomży. Prace zostały wykonane starą techniką akwaforty.
Tadeusz Michał Siara jest mistrzem akwaforty. Akwaforta to technika graficzna. Rysunek wykonany na metalowej płycie specjalną igłą grawerską trawi się kwasem azotowym, następnie płytę pokrywa się farbą drukarską i odbija pod prasą na wilgotnym papierze. Artysta zatytułował swoją wystawę Listy na lewą rękę. Nie tak trudno odkryć tajemnicę tego tytułu, gdyż jak sam przyznał, jest po prostu leworęczny. W technice akwaforty ta przypadłość jest bardzo przydatna, gdyż rysunek powstaje w odbiciu lustrzanym. Stąd może właśnie jego prace są tak bogate w detale, bo przychodzi mu to z łatwością. Ale wiadomo, jeżeli ktoś tworzy akwaforty od ponad 40 lat, to na pewno może już się poczytywać za kogoś, kto tę technikę poznał dogłębnie. Pierwszy list powstał w 1975 roku w Holandii, gdzie artysta przebywał na stypendium i wpadł na pomysł, aby w ten sposób rysunkiem zapisać swoje refleksje i przeżycia z pobytu właśnie w Amsterdamie. Tutaj na wystawie niestety nie ma tego listu, ale są inne również z tego okresu. Zresztą Tadeusz Michał Siara prezentował już swoje prace w naszej galerii w 1991 roku. To była wystawa nosząca tytuł W wieży Babel, ale tam również pierwsze listy się pojawiły. Do dzisiaj tych listów przybyło. Jest ich już ponad 100, na wystawie pokazujemy 55. Są to obrazy z miejsc, które artysta odwiedził, z miejsc niezwykłych, a nawet jeśli nie są niezwykłe, to jego wyobraźnia i talent spowodowały, że patrzymy na nie, nawet na te z Polski zakątki zupełnie mało znane, jak na coś wyjątkowego, bo właśnie potrafi tak je opisać, tak skomponować obraz z misternych elementów, że widzimy tam o wiele więcej niż tylko ilustrację czy powiedzmy pocztówkę z podróży. Swoje obrazy komponuje z wielu elementów. Przede wszystkim są to fragmenty architektury, fragmenty krajobrazów, ale także wszelkiego rodzaju ozdobniki, inskrypcje, no i właśnie odręczne teksty, które są komentarzem do zapisywanych obrazów. Znajdują się tu również fragmenty wierszy, a nawet przepisy kulinarne. Na wystawie są listy, jak powiedziałam, z różnych stron świata, ale przede wszystkim to Europa i Azja. Obecnie artysta wybiera się w podróż do Tajlandii i Kambodży, więc pewnie wkrótce powstaną nowe listy.
Wystawa Listy na lewą rękę w Galerii Sztuki Współczesnej w Łomży będzie czynna do 12 lutego.